Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was z salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj opowiem Wam o kolekcji jesienno-zimowej ubrań w klasycznych butach. Tradycyjnie poproszę o subskrypcję i polubienie filmu oraz o zapisanie się do naszego newslettera. To jest dla nas bardzo ważne, żeby mieć z Wami kontakt, bardzo dla nas ważne są też komentarze pod tym filmem, więc proszę Was o to polubienie, subskrypcję i zapisanie do newslettera. Pani Oliwia, która mnie nagrywa, reżyseruje, yy, powiedziała, na dworze jest trzydzieści stopni, więc znowu będziesz teraz przymierzał te wszystkie grube swetry wełniane. Na szczęście już je przymierzyłem, więc zdjęcia, które pokażą się w filmie, yy, to już są zdjęcia, które zrobiliśmy tydzień wcześniej, więc mam to za sobą. Natomiast rzeczywiście tak się jakoś składa, że kiedy mówię o kolekcji zimowej, to za oknem jest trzydzieści stopni. Natomiast trzeba pamiętać, że właściwie to już jest koniec lata i czas pomyśleć o zimie. Zresztą widać to, bo wielu z Was już kupuje buty zimowe, za co, za co bardzo Wam dziękujemy. Nasza kolekcja ubrań uważam, że jest w tym roku równie zjawiskowa, może nawet bardziej zjawiskowa niż nasza kolekcja butów. Tak zresztą jest już od jakiegoś czasu. Uważam, że nasze ubrania, ubrania w klasycznych butach są na najwyższym, absolutnie najwyższym poziomie. Ponownie udało nam się zgromadzić piękną kolekcję. Nie jest ona jeszcze cała. Dlaczego więc postanowiłem opowiedzieć Wam o połowie naszej kolekcji? Ano dlatego, że te rzeczy, które otrzymaliśmy z Gran Sasso chociażby, znikają tak szybko, że pomyślałem, że jak za dwa tygodnie będę chciał powiedzieć o całej kolekcji, to już tej pierwszej połowy nie będzie. Więc stwierdziłem, że pokażę Wam to, co już jest, a potem jak przyjdzie reszta, reszta zarówno Partigiani Tailoring, jak i Gran Sasso, to wtedy pokażę resztę. Zacznę może od Gran Sasso. Dla tych, którzy nie wiedzą, Gran Sasso to jest manufaktura włoska, która szyje wyłącznie we Włoszech, używa do szycia najwyższej jakości materiałów, najlepszej wełny merino, najlepszego kaszmiru, najlepszej bawełny. My zamawiamy u nich do uszycia rzeczy, które do nas przychodzą właśnie w tym okresie, w tej chwili właśnie okresie takim późno, późnoletnim. Mam nadzieję, że spodobają Wam się, ponieważ ja uważam, że są przepiękne. Zacznę może od swetrów, od golfów z wełny merino. Mieliśmy odcinek o wełnie merino jakiś czas temu, więc od razu tylko powiem, że wełna merino, z której szyje Gran Sasso, jest najwyższej jakości. To są merynosy z Nowej Zelandii, Tasmanii i Australii. No, Tasmania to właściwie część Australii. Nie wiem, czy pamiętacie, mieliśmy akurat w sezonie letnim taki sweter z wełny tasmańskiej, jednej z najcieńszych na świecie. Ona miała tylko piętnaście makronów, jedna, jedna z najcieńszych na świecie wełen. Więc można powiedzieć, że Te merynosy to nie są merynosy z Chin, nie są merynosy z Bieszczad, tylko to są merynosy australijskie. Fantastyczna wełna. To jest golf. Miałem go na jednym z filmów w zeszłym chyba tygodniu, czy dwa tygodnie temu. Bardzo Wam się spodobał, już chyba zostały tylko dwa, dwa te golfy. Przepiękna wełna merino, taki prosty golf, ale jak się go założy, naprawdę wygląda to zjawiskowo. Kolejny golf z wełny merino to jest taki z tym takim grubym, warkoczowym splotem. Przepiękna rzecz, no taki już to jest naprawdę ciepły golf. Wybaczcie mi, że go nie założę, ale myślę, że przy tych trzydziestu stopniach i wyłączonej klimatyzacji, bo, bo klimatyzacja nam trochę huczała, gdybyśmy nagrywali, byłoby mi jednak ciepło. Lub w tym kolorze, ten sam golf, lub w takim beżowym kolorze, czyli trzy golfy warkoczowe w trzech różnych kolorach. Wszystko to jest sto procent wełny merino. Często to też jest wełna dziewicza. Przypomnę, że wełna dziewicza to, są, to jest wełna z pierwszego strzyżenia owcy, czyli ta owca jeszcze nigdy wcześniej nie była strzyżona i tą wełnę z pierwszego strzyżenia wykorzystano do uszycia tych swetrów. Coś, co jest absolutnym luksusem, absolutnie przepiękne, to jest taki kaszmirowy sweter. Teoretycznie on jest podobny, ja będę mówił też o kaszmirze, będziemy mieli e, odcinek o kaszmirze, czym się różni kaszmir od, od wełny. Natomiast no, trzeba to dotknąć, żeby poczuć, że o ile ta wełna merino jest bardzo miła w dotyku, to kaszmir jest po prostu jedwabisty. Kolejna rzecz od Gran Sasso to jest ta marynarka dzianinowa, ona jest również z wełny merino, natomiast ta wełna merino jest powlekana specjalną warstwą ochronną. Patent został wymyślony przez Ermenegildo Zegna, czyli przez Włochów, i Gran Sasso również go używa. Chodzi o to, że każde włókno tej tkaniny jest powleczone specjalną, naturalną, od razu dodam, naturalną warstwą ochronną, co sprawia, że ta marynarka, ta taka marynarka dzianinowa jest po prostu nieprzemakalna. Ona jest odporna na, na wilgoć, na zabrudzenia, na gniecenie. Ja Wam może zdejmę tą marynarkę, o niej też za chwilę powiem, i założę tamtą, a niech będzie trzydzieści stopni, ale założę wełnianą marynarkę jesienną, żeby Wam pokazać, jak to fantastycznie wygląda. Ja w ogóle kocham takie marynarki dzianinowe. Uważam, że to jest fantastyczna rzecz, jeżeli ktoś chce, ona jest troszkę do, dla mnie za duża, to jest rozmiar pięćdziesiąt cztery. Naprawdę świetna sprawa. Jeżeli ktoś chce mieć marynarkę i być na luzie, ale jednocześnie w marynarce, uważam, że nic fajniejszego nie znajdzie. Dodatkowo, co jeszcze dla Was mamy, jeśli chodzi o nasze stroje jesienno-zimowe. Tutaj widzicie overshirt. Ten overshirt to jest overshirt Partigiani. To jest prototyp, ja Wam zdradzam tajemnicę troszeczkę, ponieważ szy-, szyjemy dwa prototypy. Ten taki bardzo na, na miękko, bez żadnych wstawek, bez rękawówki, taki typowy overshirt, oczywiście z wełny, sto procent wełny. Oraz jeszcze będzie, będzie jeszcze drugi. W tej chwili szyjemy prototyp, wybierzemy, który chcemy szyć i będziemy wtedy go odszywali. Natomiast ja uważam, że to jest fantastyczna rzecz. Zobaczcie, jak to świetnie pasuje z tym swetrem. Także będziemy mieli w tym roku również overshirty takie jesienne. No i wreszcie, moi drodzy, Partigiani Tailoring, czyli już widzieliście marynarkę na mnie, tą marynarkę z wełny od Loro Piany, czyli przypomnę, że wełna od Loro Piany jest to najbardziej ekskluzywna wełna, jaka istnieje. Wszyscy wielcy biorą od Loro Piany materiały.
Krawcy Savile Row, Kiton, wszyscy właściwie od Loro Piany biorą materiały, zwłaszcza wełnę i kaszmir. I my również, jak widzicie, jest wszywka Loro Piana. Piękna taka beżowa marynarka wełniana, jest dosyć ciepła, dlatego ja ją zaraz zdejmę. Jednak trzydzieści parę stopni to nie jest pora na tą marynarkę z takiej grubej, dosyć, dosyć mocno tkanej wełny. Natomiast uważam, że ona jest fantastyczna. Ja, ja do niej ubrałem koszulę, akurat lnianą koszulę oraz spodnie chino i według mnie wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Kolejną marynarkę, którą chciałem Wam pokazać, to jest ta marynarka, również Partigiani Tailoring. To jest akurat tweed Yorkshire Moon, czyli jeden z najlepszych tweedów na świecie właśnie z Yorkshire. Założę ją na krótko, bo tweed to jest jeszcze coś cieplejszego niż, niż ta wełna od Loro Piany. Ale jak widzicie znowu, świetna rzecz, o więcej o tych marynarkach, o koszulowym wszyciu rękawów, o guzikach z rogu bawolego, o tym, jak one są szyte, jak, jak przywiązujemy wagę do szczegółów, do najmniejszych detali w tych marynarkach. To naprawdę jest, można powiedzieć, że cichy luksus. Opowie Filip na pewno, bo to on jest znawcą, jeżeli chodzi u nas o marynarki. Ja Wam tylko chciałem pokazać, że mamy już je. Mamy już je w pełnej rozmiarówce. Mamy zarówno Loro Pianę, jak i tweed z Yorkshire, czyli Moon. Przepiękne dwie rzeczy. To nie jest jeszcze koniec naszych marynarek, natomiast uważam, że te dwie są fenomenalne. Pamiętajcie, że to są krótkie kolekcje, nie mamy ich pięćdziesięciu czy stu. Jeżeli chodzi o Loro Pianę, uszyliśmy całe pięć marynarek tych szarych, tych z tweedu z Yorkshire mamy osiem marynarek. To są naprawdę krótkie kolekcje, unikalne. Wreszcie, moi drodzy, dodatki, no bo mamy marynarkę, mamy overshirt, mamy golf, no ale coś jeszcze trzeba by do tego golfa marynarki założyć i butów, więc tym razem przygotowaliśmy dla Was dżinsy i sztruksy. Oczywiście dżinsy od Tramarossy, czyli najlepsze dżinsy na świecie, po prostu. Najlepsze dżinsy na świecie. Mamy nawet model z kaszmirem, czyli dżinsy z kaszmirem. Proszę uprzejmie, można też takie nabyć u nas. Fantastyczna rzecz. Tramarossa ma tylko dwie wady właściwie. Jedna to jest cena, bo to nie są tanie rzeczy, od tysiąca sześciuset złotych za dżinsy. Natomiast druga ich wada, która wiąże się trochę z tą pierwszą, jest taka, że jak ktoś już się założy, to nie chce innych dżinsów. Po prostu. Czuć ten luksus, tą jakość po prostu na własnym ciele. Ktoś, kto założył Tramarossę, nie będzie już nosił innych dżinsów, albo będzie je nosił, ale cały czas będzie marzył o Tramarossie. Oprócz tego mamy sztruksy. Od dłuższego czasu nie mieliśmy sztruksów, ale mamy też dwie pary, dwa modele sztruksów od Tramarossy. Takie brązowe. Jeżeli chodzi o te sztruksy, jestem, słuchajcie, zakochany w nich po prostu. Lub takie, można powiedzieć, że oliwkowe. Zdejmę je z manekina dla Was. Proszę uprzejmie. My je sparowaliśmy na, na, na manekinie właśnie z tym golfem. Takim, powiedziałbym, ecru z overshirtem i właśnie te sztruksy od Tremarossy. No przepiękna sprawa, uważam, przepiękne zestawienie. Do tego jakieś zamszowe buty za kostkę, no i wyglądacie po prostu, jakbyście wyszli właśnie z salonu od Brunello Cucinelli. I wreszcie ostatnia rzecz, a właściwie przedostatnia, to są szaliki. Szaliki z wełny od oczywiście Calabrese. Pokazuję Wam tylko niektóre wzory. Więcej mają ich koledzy w Warszawie. Te, te szaliki w ogóle nie są, nie pokazują się na naszej stronie internetowej, no i nie są do kupienia przez internet, są do zakupu wyłącznie w sklepie, ale jeśli jakiś stały klient do nas zadzwoni i poprosi o któryś z szalików, to jak najbardziej mu ten szalik wyślemy. Ostatnia rzecz, którą chciałem Wam pokazać, to wełniane czapki od Gran Sasso. Czyli mamy też czapki z Gran Sasso, proszę uprzejmie, w różnych kolorach, brąz oliwkowym, szarym, mamy też jasno taki beżowy i granatowy, to jest wełna, wełna merino, sto procent, więc mamy też i czapki, jeżeli ktoś by chciał mieć czapkę. Położę ją dla Was w te trzydzieści stopni w cieniu. Można mieć czapkę i chodzić też w czapce od Gran Sasso. To jest połowa naszej kolekcji jesienno-zimowej, ale to nie znaczy, że należy czekać na resztę, ponieważ najprawdopodobniej jak zaczekacie na drugą połowę, to tej pierwszej już nie będzie. Tak to właśnie jest. Oprócz tego szyjemy w tej chwili spodnie, spodnie, które będzie można świetnie sparować chociażby z tymi marynarkami, które Wam pokazałem, czyli będziemy mieli takie spodnie z wysokim stanem i z zaszewkami oraz oczywiście dżinsy i sztuksy od Tremarossy. Nie jestem może najbardziej foto-, fotogeniczny, ale strój jednak dodaje mi sporo uroku. Także można powiedzieć, że golfy załatwiają sprawę za mnie. Jak widzicie, wszystko to wygląda fantastycznie, to jest naprawdę najwyższa jakość. Gran Sasso jakością zbliża się do cichego luksusu. Zresztą nie jest to bardzo znana firma, jest to manufaktura, która szyje wyłącznie we Włoszech. My z kolei nasze marynarki szyjemy wyłącznie w Polsce. Są one szyte w małym, nawet nie w szwalni, tylko w takim małym, ekskluzywnym zakładzie krawieckim, którego już trzecie pokolenie krawców prowadzi. Więc mamy tutaj dopracowany każdy detal. Filip czuwa i prześladuje tych biednych krawców, żeby każda nitka była wszyta tak jak należy, żeby każdy guzik był przeszyty tyle razy, ile trzeba. Więc naprawdę uwierzcie nam, poziomem szycia, poziomem jakości zbliżamy się do marek cichego luksusu, do, do Loro Piany, do, do Kitona, chociaż być może dla niektórych będzie to obrazobójcze, do Brunello Cucinelli i warto jest zakupić u nas rzeczy, ponieważ lepszych rzeczy za nawet dużo większe pieniądze nie otrzyma. Mam nadzieję, że kolekcja Wam się podoba. Raz jeszcze to powtórzę i zapraszam oczywiście do naszych salonów w Gdańsku i w Warszawie. Do zobaczenia.